Niektórzy ludzie nie wierzą, że gdy medycyna zawodzi, można pomóc drugiemu człowiekowi energią. Niestety, często się mylą.
Znany z cudownych uzdrowień mistrz bioenergoterapii Ireneusz Stobiecki to ostatnia nadzieja chorych. Jego księgi uzdrowień to setki cudów. Posłuchajmy wypowiedzi kolejnej uzdrowionej osoby przez Ireneusza Stobieckiego.
Przeziębiłam się niesamowicie, gdzieś w połowie grudnia. Zmarzłam na sopel. No i na drugi dzień po tym zmarznięciu przestałam słyszeć. Zupełnie szum w głowie mi się zrobił, okropne rzeczy były. Chodziłam po lekarzach, no jakieś bardzo powolne skutki były tego. No i tak mi dokuczało to, no bo najgorsze to było, że człowiek nie słyszał, a to jest przecież bardzo uciążliwe. No więc poradzono mi, żeby zgłosić się do pana Stobieckiego, bioterapeuty, co też uczyniłam, no gdzieś półtora miesiąca temu. Już po pierwszym seansie, czułam się po pierwszym seansie bardzo chora, tak jakbym grypę miała. Tak wszystko, a paliło mnie wszystko, taka gorączka była, że coś okropnego. Ale co zauważyłam, że moje prawe ucho przede wszystkim, bo prawe najgorsze było, więc radio włączyłam i tak myślę, co to radio tak głośno idzie. Więc poszłam ściszyć. Za chwilę poszłam na telewizor. Moi sąsiedzi oglądali telewizor i ja też słucham tego telewizora i pytam się, czy pogłośnili, czy dali wyżej głos, ponieważ ja tam byłem. Mówią, że nie, a ja słyszę. Po pierwszym seansie. Także naprawdę jestem bardzo wdzięczna panu Ireneuszowi, bo dużo skorzystałam. Bardzo serdecznie dziękuję panie Ireneuszu, bo rzeczywiście odczułam bardzo wielką ulgę. To było no, okropne. Lekarze co mogli, to robili, ale jakoś nawet mi przypisywali, że to już będzie chyba głuchota. A jednak ja Bogu dzięki i dzięki <laughs> bioterapeutce, panu Ireneuszowi, właśnie ja teraz słyszę. Dziękuję bardzo.
Lekarze robili co mogli i przypisywali głuchotę. Bogu dzięki i dzięki bioterapeucie panu Ireneuszowi ja teraz słyszę. Osoby zainteresowane spotkaniem z dyplomowanym mistrzem bioenergoterapii Ireneuszem Stobieckim mogą zamówić wizytę. Telefon 773 kierunkowy 283 1505 283 1505.